Siema! Za nami pierwsza runda turnieju w Teplicach. Jak widzicie, wczoraj na kanale pojawił się filmik z Bystrego, a dzisiaj już jestem w Czechach, ale to wynikało z faktu, że po prostu yy, na poprzednim turnieju były dwie rundy dziennie, więc mogłem sobie nagrać na zaś. Natomiast turniej w Czechach rozpoczął się dzisiaj, rozpoczął się w ogóle z lekkim opóźnieniem, ale koniec końców udało się zagrać. No i moim przeciwnikiem był zawodnik bodajże z Danii. Henryk Emil Brun. Grałem kolorem białym, miał on niższy ranking i było to takie kojarzenie, które powiedziałbym, że było spoko, pod tym względem, że nie przyszedł do mnie jakiś mały, dziesięcioletni chłopiec, który ostatnio zdobył 2200 rankingu, tylko człowiek ode mnie starszy, więc stwierdziłem, że zagramy sobie po prostu spoko giereczkę. I powiem Wam, że tak po tej partii mogę Wam tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was pomyśli kiedyś, że zawodnik 2200 zna się jakkolwiek na szachach, no to, no to nie i ta partia dobrze to pokazuje, więc lecimy sobie. Jako, że była to pierwsza runda, jako że grałem kolorem białym, no to stwierdziłem, że zagram sobie D4, Skoczek F6 i goniec F4, czyli Londona. W sumie bardzo często w pierwszej rundzie turnieju lubię zagrać sobie Londona, jeżeli gram kolorem białym, głównie dlatego, że mało kto się na to przygotuje. Znam dużo różnych wariantów, więc mogę sobie mieszać. A dodatkowo, London to nie jest taki debut, na który się jakoś bardzo poważnie czarnymi przygotowują ludzie. Yy, tak wiecie, jakby na zaś, więc gdy gram już kolejne rundy i przeciwnik wie, z kim będzie grał, no to wtedy, jak może się przygotować, to Londona raczej nie wybieram, chociaż różnie bywa. Natomiast tutaj zdecydowałem się zagrać goniec C4. No i zaczęły się dziać rzeczy dziwne, bo przeciwnik zagrał C5 stosunkowo szybko, ale nie jakoś bardzo szybko, i jakbyście zobaczyli, to ja w internecie głównie gram tutaj E3. I znam cały wariant, że po ruchu Hetman B6 gramy skoczek A3. Jak przeciwnik to zbije, to możemy zagrać skoczek B5. I koniec końców tutaj może bardzo. Może powstać sytuacja, w której zdobywamy tego Hetmana, bodajże po ruchu tu, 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 tu. Eee, pyk, pyk, pyk. No i to jest teoretyczna pozycja, którą gdzieś tam mniej lub bardziej znałem. Natomiast szczerze mówiąc, stwierdziłem, że chyba nie ma sensu w to i, szczególnie, że po drodze przeciwnik może jeszcze pozmieniać. Dlatego stwierdziłem, że zagram główną linię, czyli D5 i ona się wiąże z y, poświęceniem pionka, ponieważ przeciwnik może tutaj zagrać Hetman B6, ja gram tak, przeciwnik gra tak, ja gram goniec, D2, Hetman B6, wieża B1, Hetman D8 to jest jedna z głównych linii, które można w Londonie dostać. Natomiast przeciwnik. Miał inny plan i zagrał po prostu B5. I to wygląda trochę dziwnie, no ale oczywiście ma sens. Przeciwnik zbiera tutaj dużo, jakby zabiera tutaj dużo przestrzeni, no i białymi trzeba jakoś się ustawiać. No i tutaj był mój pierwszy namysł, jeżeli chodzi o tę partię, no bo miałem w sumie trzy, trzy pomysły, jak to robić. Po pierwsze, mogę zagrać A4. I jak przeciwnik zagra B4, no to udawać, że coś mi dało to, że wymusiłem ten ruch i będę mieć placówkę na C4. Natomiast jak nawet widzicie, komputer raczej się z tym za bardzo nie zgadza, mi się nie podobał fakt, że nie zdążę ustawić skoczka tuitu, tu, bo zawsze ten pionek będzie leciał. Więc stwierdziłem, dobra, raczej to odpada. Mogłem zagrać E4 i po biciu po prostu liczyłem, że zagram goniec B5, ale to mi się nie podobało, po pierwsze dlatego, że hetman A5, po drugie dlatego, że co do zasady nie oddajemy tego pionka za tego pionka. Co ciekawe, można tak grać i jest to główna linia, tylko tutaj gra się hetman F3 i poskoczek F6, pewnie dopiero wtedy bijemy, gramy sobie dalej. Nie znałem tego, koniec końców zagrałem posunięcie F3, żeby po jakimkolwiek następnym ruchu zagrać sobie po prostu E4. I tutaj co ciekawe, mój przeciwnik już mnie trochę zaczął oszukiwać, w sensie tak jakby chyba lepiej zrozumiał tę pozycję niż ja, pomimo tego, że miał niższy ranking, bo zagrał G6. Ja zagrałem tu, nastąpiło koniec G7, no i wydawać by się mogło, że jest pionek za darmo. Ale no nie, bo nie mogę tego nigdy zbić. I to jest ciekawe, bo jak zbiję na B5, to przeciwnik ma ruch skoczek H5, i nagle okazuje się, że wisi mi to, ale jeżeli wrócę sobie gońcem gdziekolwiek, to dostaję Hetma na 5, bicie, bicie. Bicie i tracę tutaj figurę, więc no kurczę, przeciwnik to policzył, a ja dopiero mniej więcej tutaj znałem sobie sprawę z tego, że ok, mogą być delikatne kłopoty. Okazuje znaczy, oczywiście to nie jest coś dużego, nie? To nie jest tak, że ja tutaj już zacząłem płakać, no bo stwierdziłem, że jest jakaś wielka lipa. Po prostu wiedziałem, że mogę tutaj wcale nie stać jakoś super dobrze. Także zagrałem sobie Hetman C1, stwierdziłem, że zrobię tutaj maczugę, może kiedyś wejdę na H6, bronię sobie tego pionka, więc może będę mógł to zbić. Nastąpiła jednak roszada. No i teraz znowu pytanie: bić czy nie bić? Bo mogę to zrobić i nawet według komputera jest to jeden z najlepszych ruchów. Tylko że jak zbiję, problem jest taki, że przeciwnik daje szacha. Tu i yy, yy, czy ten ruch, ten chyba ruch, no też działa. Ok, bicie. Bicie i bicie. I czy przechodzić do takiej pozycji, czy nie? No nie byłem przekonany, tak szczerze mówiąc, z tym królem w centrum. Dlatego stwierdziłem, że okej, okay, jeszcze się nie pali i zagrałem posunięcie C3. I teraz przeciwnik po raz kolejny w tej partii mnie zaskoczył. I tak serio nie wiem, kurczę, z czego to wynikało, ale przy każdy ruch przeciwnika, może nie tyle, że był dla mnie jakimś wielkim zaskoczeniem, co po prostu ja wiedziałem, że ruch, który przeciwnik wybiera, jest dość obowiązujący, a przeciwnik go brał. I wykonywał sobie dość szybko, znaczy, zastanawiał się, ale w ogóle wiecie, przy... czułem się, jakbym grał z dobrym zawodnikiem, po prostu, albo może nawet wiecie, nie tyle, że dobrym, dobrym, co dobrym w takim sensie, że on wie, co robić, no bo jednak ma niższy ranking, nie? Więc nastąpiła tutaj E6, i chodzi o to, że ja mam króla w centrum. A przeciwnik chce otwierać jak najbardziej pozycję. I to jest takie kurczę, że no trochę łatwo jest się zestresować w tej sytuacji. Natomiast ja miałem na to przygotowaną odpowiedź. Stwierdziłem, że sobie zbiję. I mój główny wariant, który ja się, którego ja się spodziewałem, to było bicie. I potem chciałem zbić. I jeżeli. Przy, I tutaj w ogóle wiecie, różne dziwne rzeczy się mogą wiązać ze skoczkiem na E4 i potem jakimś szachem, doszedłem do wniosku, że najlepszy ruch to będzie D5. No i tutaj planowałem, szczerze mówiąc, zagrać tak. Jak przeciwnik zbije tutaj ten cały wariant, mniej więcej widziałem, natomiast mi się szczerze mówiąc, wydawało, że to jest dobra pozycja dla mnie, no bo jest porówno pionków, a jego pionki są rozwalone, komputer mówi, że jestem słaby. Więc tutaj się dużo rzeczy działo. Natomiast przeciwnik po tym ruchu E6 i pobiciu zaskoczył mnie jeszcze bardziej. Bo oddał już jednego pionka, i zagrał posunięcie D5. I oddaję drugiego pionka, bo mogę zbić na F7. A co więcej, mogę też zbić na P5. Więc ja wiecie, znowu zastanowiłem się, nie, nie byłem przekonany, czy to jest człowiek, który po prostu losowo, nie wiem, przyjechał sobie na urlop i chce szybko przegrać partię, czy po prostu on to wszystko rozumie lepiej niż ja. I okazuje się, że on lepiej rozumiał niż ja. Bo po biciu, biciu i biciu, w tym momencie ja byłem mega wyluzowany. Ja miałem coś takiego, że okej, okay, w zasadzie w, najgorszym, w najgorszej sytuacji to, co się może stać, no to przeciwnik gdzieś tutaj mnie może próbować atakować, ale koniec końców zagram skoczek E2, zrobię sobie roszadę i będzie git. A przeciwnik nie zdąży mnie atakować. Zauważcie też, że nigdy nie może tego zbić, bo po ruchu goniec C4 może mieć tutaj kłopoty na związaniu. Dlatego przeciwnik zagrał goniec B. Yy, skoczek na H5. No to ja odszedłem sobie gońcem. Nastąpiło hetma na 5 i teraz kolejny dziwny moment w partii. Ta, ta partia jest pełna dziwnych momentów o których nawet nie wiem, co mogę powiedzieć, bo tutaj ja byłem przekonany, że jak wrócę sobie gońcem, to ja mam przewagę: no, mam dwa pionki więcej. Okazuje się, że nie. I że to przeciwnik ma przewagę. Gdyby ktoś z Was. Wiecie, gdyby coś się zadziało i z jakiegoś powodu podczas grania tej partii. Ktoś by mi powiedział, że ocena pozycji to jest minus 1,23 dla czarnego, to ja bym nie uwierzył. Dla mnie, oczywiście, no ja zdawałem sobie sprawę z tego, że te dwa skoczki stoją trochę dziwnie tutaj, no ale mam dwa pionki więcej. Powinno być git. Przeciwnik zagrał D4. Yy, najlepszy ruch to w ogóle było goniec A6, ale ja to widziałem i miałem coś takiego, że okej, okay, no ale po biciu, biciu, ja wiem, że pewnie nie będę mógł zrobić roszady, ale nawet kolejnego pionka ja mogę zbić. A komputer mówi: Nie, nie możesz. Nie, bo nie. Przeciwnik jednak zagrał D4. No to tu się w miarę ucieszyłem. Trochę się zastanawiałem, czy jest sens zagrać w ten sposób i po biciu yy, odbić po prostu na E3 i koniec końców zdobyć kolejną jakość i mieć dwie lekkie. Yy, przeciwnik by miał dwie lekkie figury za trzy pionki, jeśli dobrze liczę. Ale tak stwierdziłem, że no w sumie po co? Ja cały czas miałem tutaj mental, że ta pozycja dla mnie jest wygrana bez robienia jakichś świkołków. Więc zagrałem go nie z D2. Przeciwnik zagrał goniec E6. Tutaj też powinienem wspomnieć, że oczywiście przeciwnik wykonywał całkiem dobre ruchy, jeżeli chodzi o debiut, ale tracił dość dużo czasu, podczas gdy ja tego czasu miałem więcej, eee, co będzie nie bez znaczenia później. Teraz nastąpiło bicie i znowu jeden jedyny ruch, który ja liczyłem tutaj, to Hetman B6. Że jak ja na przykład zagram tak, to tutaj goniec się otwiera i dzieją się dziwne rzeczy. Natomiast przeciwnik po raz kolejny mnie zaskoczył, bo zagrał ruch. Który jest piękny, ale jest tylko piękny. I jakby on ładnie wygląda, ale niewiele daje. Bo zagrał on skoczek F4. Pomimo tego, że jego Hetman wisi, to on gra skoczkiem na F4, bo wisi mi tutaj i widzą mi widełki przez D3 na C1. No to się trochę zdziwiłem, no bo to jest taki ruch, którego nie bierzecie pod uwagę. W tej partii, co zobaczycie też później, była masa momentów, w których jakby. Przeciwnik grał inne ruchy niż ja w ogóle brałem pod uwagę. To jest jeden z tych momentów, ale no wiadomo, no ogarnąłem, że mogę sobie wrócić gońcem. No i znowu, ja mam pozycję, w której mam trzy pionki więcej. Po prostu. I to nie jest jakoś, no okej, okay, w tym momencie już jest dobra pozycja dla mnie. Nastąpiło Hetman C7, no to zagrałem sobie D5. No i zobaczcie, mam silny łańcuch pionkowy i wiedziałem, że jeżeli tylko w tej partii zrobię roszadę, to pewnie ją wygram. Więc mój plan będzie taki: wyprowadzę się tutaj, wyprowadzę się tutaj, wyprowadzę się tutaj. I przeciwnik również to widział. Dlatego zdecydował, że idzie Olin. Że to jest po prostu to jest ten moment w partii, w którym Olinujemy. Jeżeli mu się uda, to spoko, jeżeli nie, to nie. I zdecydował się poświęcić figurę. Jeżeli, bym, jeżeli ja to zbiję, to materiałowo mam dwa pionki więcej i figurę więcej. Wygrana pozycja. Jaki jest najlepszy ruch? Bicie. Bo po jakimś tam szachu, na przykład, ja po prostu zagram tu, i w najgorszej sytuacji, jeżeli tylko wymienią się hetmany, no to ja będę miał po prostu wygraną pozycję. To jest wygrana pozycja, ponieważ po tym biciu ja mogę po prostu to zbić. I kolejny moment, w którym zaraz wytłumaczę Wam, jak to się stało, ale podjąłem decyzję, która była zła. W sensie, o ile wcześniej wszystko to, co robiłem, no to po prostu. Moim zdaniem te rzeczy na moją głowę były zbyt skomplikowane, na ten moment przynajmniej. Może kiedyś będę takim koksem, żeby ogarnąć takie rzeczy, ale na ten moment to wszystko, co się do tej pory w partii działo, było zbyt skomplikowane. Ale tutaj podjąłem decyzję głupią, bo to jest najlepszy ruch i trzeba tak zagrać. Natomiast ja sobie policzyłem, że ja mogę być trochę mądrzejszy od przeciwnika, bo mogę zagrać ruch goniec C4 najpierw. I zobaczcie, ten skoczek nie ma się gdzie ruszyć, bo jak pójdzie tutaj, to mogę zbić i potem zbić figurę za darmo. Po ruchu goniec C4, jeżeli przeciwnik nic nie zrobi, to ja zawsze mam możliwość wzięcia figury za darmo. A jeżeli na przykład po ruchu goniec C4 nastąpi Hetman D6, to ja mogę to zbić, zbić, wymienia się kolejna para figur. Dokładniejsza wymiana. Zobaczyłem też, że przeciwnik po ruchu goniec C4 ma taki wredny ruch, a mianowicie skoczek idzie na B4. I ja nie mogę tego zbić, bo skoczek D3 tracę hetmana. Ale tam zobaczyłem, że po C4 skoczek B4 mam A3. I jak przeciwnik to zbije, zbije, to nie może zbić na B2, bo ja gram wieża A2, zdobywam figurę, bo wisi skoczek i wisi goniec. To wszystko policzyłem, zagrałem goniec na C4. I ta pozycja już nie jest wygrana. Bo nastąpiło skoczek B4. I... Ja jakby cały czas ja miałem jakąś ślepotę. Podczas tej partii odczuwałem takie, że, że trochę jestem, że jakby mam trochę ślepoty szachowej w pewnym sensie. No bo kurczę, były takie rzeczy, których po prostu nie byłem w stanie zrozumieć. I tutaj to wszystko, co wam powiedziałem, nie ma racji bytu. Bo jak ja zagram A3, co nastąpiło w partii, to po biciu ja nie mogę tutaj zbić, bo po ruchu goniec B2. Ja nie mogę zagrać wieża A2, bo skoczek tu wisi. Znaczy skoczek atakuje to pole, nie? No bez sensu. Dlatego zagrałem tak, nastąpiło goniec C4, nastąpiło bicie, bicie, bicie. No i mamy sytuację, w której mam dwa pionki więcej, yy, ale ze względu na fakt, że moje figury są niewyprowadzone, to ta pozycja jest dla mnie przegrana. I to jest dziwne. W sensie, ja tutaj, ja dopiero o w tym momencie, dosłownie w tym momencie, ja miałem tako, takie w głowie, że coś tu poszło strasznie nie tak. Że, że kurde, jak to się stało, że te moje figury nie wyszły? W sensie, wiecie, wiedziałem jak to się stało, ale wiecie, kilka ruchów temu ja mogłem zdobyć figurę za darmo. Dosłownie przeciwnik poświęcił figurę, a ja jej nie przyjąłem, nie? I nagle. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że jest ciężko. Bo jeżeli na przykład zagram tutaj, to nie mam się jak obronić przed widełkami. Po prostu nie mam. Muszę jakoś, wiecie, hetmanem, królem uciekać i tak dalej. Więc nie mogę tego skoczka wpuścić tu. Z drugiej strony wisi mi goniec. No to co mam zagrać? Jak zagram tu, co liczyłem, to po tym ruchu, po tym ruchu, ja się obawiałem ruchu wieża D8 bodajże. No i to działa, nie? Bo grozi mi w zasadzie jakiś tam mat i wiele różnych problemów. No, to co ja mam zagrać? No, koniec końców wróciłem gońcem na A3, bo stwierdziłem, że przynajmniej kontroluje te pola. Przeciwnik już tutaj faktycznie miał mało czasu. E, nawet bardzo mało czasu. E, nie, nie mogę wam tego pokazać, no bo grałem poza transmisją. Przeciwnik zagrał wieża C8. Kolejny dobry ruch. Ja zagrałem skoczek D2 i przeciwnik znowu gra najlepsze posunięcie, czyli Hetman A5. Wiąże tutaj atakuje tutaj, atakuje tutaj i ja tak siedziałem przy tej szachownicy, mój czas zaczął topnieć, no i nie wiedziałem, co tutaj mam zagrać. Moja pierwsza myśl była bardzo przebiegła, a mianowicie, że zagram tu. Wykorzystuję fakt, że wieża atakuje Hetmana. I odrzuciłem to koniec końców uwagi na wariant, że jak Hetman sobie odejdzie, ja to zbiję i przeciwnik to odbije. Chyba liczyłem, że, że wierzą. To ta pozycja mi się po prostu nie podobała. Wszystkim jestem tutaj atakowany. Mam dwa pionki mniej, jest tragedia. Yy, no to kurde, co co innego? To może goniec na D6. Tu z kolei nie podobało mi się znowu, że Hetman B5 i przeciwnik cały czas mnie atakuje. No to może nie będę odchodził tym, tym, tym gońcem, żeby atakować. No ale jeżeli nie, no to co mam zrobić? Pomyślałem i zagrałem skoczek E2. No, i teraz wiecie, policzyłem, że to nie działa. To nie było akurat trudne. To nie działa, no bo biję na całość i wygrywam. Yy, po ruchu skoczek E2. No, i tak wiecie, no, liczyłem, że jakoś tutaj będę w stanie się wyplątać. Bo oczywiście ta pozycja jest dla przeciwnika wygrana, ale mimo wszystko musi wykazać się jakąś precyzją. Głównie dlatego, że jednak no ja mam dwa, dwa pionki więcej. Komputer znajdzie tutaj jakąś wygraną, ale jednak przeciwnik musi kombinować. Nastąpiło wieża D7. To jest akurat błąd, ale znowu nie jest to proste, ponieważ ja tutaj jestem w stanie się rozwiązać grając ruch Goniec D6. Bo po tym ruchu mogę zagrać E5 jakieś i po prostu wszystko mi się tutaj trzyma, bo jest zaburzona koordynacja pomiędzy tymi figurami. Nie byłem nawet blisko, żeby na to wpaść, więc zagrałem ruch Skoczek C3. I w tym momencie przeciwnik miał poniżej minuty i myślał, myślał, myślał. Ale czułem, co zagra. I ruch Skoczek C3 był może nie tyle zastawieniem na mojego przeciwnika pułapki, co po prostu no, zagrałem taki ruch, żeby przerwać tutaj komunikację, pyk, pyk i tak dalej, i tak dalej. Ten skoczek na C3 czułem, że stoi dobrze. No i teraz, żeby Wam powiedzieć, najlepszy ruch dla czarnego to jest po prostu odejść. I tej presji jest po prostu zbyt, zbyt dużo. W pewnym momencie koń, skończą mi się ruchy. M nadal mogę próbować tego typu uderzenia, ale nawet jak ten Hetman odejdzie, zobaczcie, że ten mój król w centrum jest tragiczny. W tragicznym położeniu. Można tu zagrać czarnymi wszystko. Natomiast przeciwnik, mając mało czasu, zagrał forsowny wariant. A mianowicie on zobaczył, że po ruchu goniec H6 wiąże mojego skoczka i nie za bardzo mam jak go bronić. Dlatego wziął i zagrał goniec H6. I ta historia będzie miała happy end, ponieważ goniec H6 jest podstawką. No i... no i te partie wygrałem dosłownie za dwa ruchy, ponieważ mogę zbić na C4. Jeśli nastąpi bicie, to biję na A5. Jeśli nastąpi bicie tutaj, to biję tu. I ważny niuans jest taki, że nie ma bicia na C3, bo można by było pomyśleć, że po tym, po tym zaraz coś się zadzieje, bo tutaj po prostu matuję przeciwnika. Dlatego przeciwnik zbił, ja zbiłem, przeciwnik zagrał jeszcze skoczek B4, ale ten, no już mam figurę więcej, natomiast to co najważniejsze mogę zrobić, roszadę i ta roszada była ostatnim ruchem w tej partii i powiem Wam, no wygrałem, wygrałem, ale... No, jestem dość mocno krytyczny co do swojej gry dzisiejszej. W sumie tak wyszło to tak dziwnie, w tym sensie, że wiecie, chciałem zagrać debiut na spokojnie, przeciwnik zaostrzył, dobrze reagowałem, ale no wiecie, to jest właśnie problem. Jak przeciwnik gra w ostry sposób, to bardzo często musicie być mega dokładnie, a mi tej dokładności dzisiaj brakowało. No i przeszedłem przez wora i, i tyle, nie. No ale dobra, no nie ma co, wiecie, wynik idzie w świat. Więc mam 5 wygranych z rzędu w partiach klasycznych w tym momencie. No i jutro prawdopodobnie będę już grać z zawodnikiem pokroju 2400. Może nawet na transmisji. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wybaczcie za to, jak, y jak wyglądam, ale było gorąco dzisiaj strasznie. Także soruwa, trzymajcie się cieplutko i nara.